Dzisiaj zajmiemy się zapachem w miarę tanim, bo się on kosztuje 60 zł albo 55, to zależy, kiedy trafisz. Ja kupiłem go na Eglamour, teraz kosztuje 50 zł. Słuchajcie, pudrowy, drzewny irys, lawenda kwiatowy, stworzony przez Jacques'a Huclier, tego samego pana, który stworzył Amena od Muglera, Amen Pure Havane, Gucci Guilty, Gucci Guilty i wiele innych, więc gość jest znany. I Mandarina Duck, no, wykosztowali się trochę. Słuchajcie, teraz tak, w składzie mamy lawendę, nasiona marchwi i bergamotkę, to jest nuta głowy. Nuta serca to irys, frezja, a nuta bazy to kumaryna, cedr i drzewo sandałowe. Ludzie nawiązują, że przypomina La Nuit de L'Homme, Yves Saint Laurent, L'Homme Emanuel Ungaro, ale tak jak ktoś napisał w polskim komentarzu, są trochę infantylne, ale chodzi bardziej im o opakowanie. Opakowanie jest infantylne i buteleczka też. Nie, no po prostu taki mają styl. Chociaż no dobra, rozumiem, że można to odebrać jako infantylne. Czekajcie tu, żebyście sobie przeczytali, co tam jest napisane. Ciężko, bo to, wiecie co, to jest taki jasny kartonik i jasna czcionka, że ciężko tu wyczuć coś, w sensie wyczytać. Angelini Beauty. Czuć irys, ale bardziej korzeń irysa. Nie jako irys ten, co jest w Prada L'Homme. Tak, dzisiaj już mówiłem drugi raz o irysie, bo kręciłem jeszcze inny film. Muszę sprawdzić tą Pradę L'Homme. Prada L'Homme ma irys. No właśnie, ten błękitny, ładny. Ten natomiast ma fotę korzenia irysa. Zupełnie inny wtedy zapach jest, więc nie liczcie, że będzie przypominał wam Pradę L'Homme. Przez to, że ma irys. Nie wiem, co tu Jacques Huclier próbował odwzorować. Ja tu w ogóle nie widzę nawiązania do La Nuit de L'Homme. Widzę natomiast nawiązanie do L'Homme Emanuel Ungaro, ale to są zapachy, które powstały w różnych czasach, bo Ungaro w 2018, a Mandarina Duck w 2017, więc wcześniej. Widzę, w sensie czuję natomiast podobieństwo do La Nuit de L'Homme L Intense od Yves Saint Laurent. I tu faktycznie można byłoby na tym bazować, że jest bardzo mocno podobny do niego. Yves Saint Laurent powstał w 2015, No, jak szukasz zapachów w klimatach La Nuit de L'Homme L Intense, to śmiało możesz kupować Mandarina Duck i nie zawiedziesz się. Zostaw komentarz, jak dzięki temu sobie spróbowałeś nowy zapach. Twórca zapachowy zmienia wszystko, bo jest lepiej skomponowany. No i tyle. Zostawcie komentarz i trzymajcie się. Dzięki za oglądanie.